Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, serdecznie. Moi drodzy, nie jest wcale tajemnicą Poliszynela, że pieniądze są człowiekowi niezbędne do życia. Ale to tak naprawdę jest też spowodowane tym, moi drodzy, że tak naprawdę w XXI wieku, żeby człowiek miał tak zwane schronienie, czyli miał gdzie mieszkać, czyli dach nad głową i żeby mógł jeść, to niestety musi mieć pieniądze. I to wcale nie jest taką wielką tajemnicą, moi drodzy. Tajemnicą, moi drodzy, jest wtedy i głównie wtedy, kiedy tak naprawdę, kiedy tego nie widzi. Wtedy, kiedy tego nie widzi, to już jest wtedy źle. I moi drodzy, właśnie też z tego też powodu, no i z powodu tego, co spłacam, twierdzę, że muszę być sknerą. I tak zanim mi ktoś z Was mi powie, że wcale nie muszę być sknerą, to dwa razy zastanówcie się z kilka razy. Tak naprawdę, moi drodzy, nikt, ale absolutnie nikt nie zakłada tego, że kiedy ma jakiś dług, jakikolwiek, to że wtedy tak naprawdę nie ma za bardzo jak żyć, w sensie, nie w sensie takim jak żyć, tylko w takim sensie, że nie jest w stanie się usamodzielnić. A to już jest inna kwestia. Moi drodzy, prawda też jest taka, że kiedy prawda też jest taka, moi drodzy, że tak naprawdę, że jak na przykład ludzie żyjący na kredyt. No ja bym powiedział, że ludzie żyjący na kredyt mają prawo powiedzieć, że tak, muszę być sknerą. Ludzie mający jakikolwiek dług, który będą musieli spłacać przez pół życia, tak, też mogą powiedzieć, też taki ktoś może powiedzieć, tak, muszę być sknerą. I to nie jest tak, moi drodzy, że powiecie komuś, że wcale nie musi i że to starczy. Tak naprawdę, moi drodzy, kiedy człowiek ma jakiekolwiek problemy w sensie materialnym, tak, to to nie jest tak, moi drodzy, że wcale nie musi, że to nie jest tak, że wcale nie musi się tym się przejmować, się tym martwić. Tak, musi się tym się przejmować. Tak, moi drodzy, musi się tym martwić. Chcąc, nie chcąc, musi. Już i więc, moi drodzy, więc czasem człowiek musi być sknerą, niezależnie od tego, czy się komuś się to podoba, czy nie. No to w sumie było na tyle. Pa.